Jestem rodowitym poznaniakiem, dziesięć lat mieszkałem w zasadzie przy Świętym Marcinie. Obecnie od pięciu, ponad pięciu lat już prowadzę tutaj sklep, biznes własny, więc tam troszkę, troszkę zapoznałem się powiedzmy z tym miejscem. Od czasu remontu, czy, czy to kaponiery, czy też mostu dworcowego i całego tego, tej galerii, która tam jest, no zdecydowanie mniejszy ruch jest, czy to samochodowy, czy, czy pieszy. Gorszy dojazd, trudniejszy dojazd, dłuższy dojazd, prawda? Więc to
Mhm.
no, utrudnia generalnie przybycie nawet nie tylko do, do na Świętego Marcina, ale również do, do, do samego centrum.
Mhm. E, a wcześniej twoim zdaniem, jak kaponiera była otwarta, to Święty Marcin jakoś inaczej funkcjonował?
E, może nie było to nie wiadomo jaki przeskok, natomiast e, tramwaje jeździły, prawda, łatwy przejazd, nie wiem, studenci na Politechnikę Poznańską to dosłownie kilka minut.
Mhm.
E, można było się zatrzymać tutaj, nie wiem, na Akademię Ekonomiczną również, teraz jakby to trwa wszystko dłużej i trzeba wszystko dookoła, prawda, objeżdżać, więc na pewno, na pewno zmieniło to w, e, trochę.
Mhm. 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 E, a tam e, na Zeylanda jak mieszkaliście, to teraz jak rozmawiasz z rodziną, ten remont kaponiery jakoś wpływa na życie?
Mhm. E, wpływa o tyle, że wbrew pozorom tam jest teraz większy ruch, ponieważ y, do Kaponiera jeszcze w tą stronę w tej chwili jest przejezdna, ale jakby ruch odbywa się wszystkimi uliczkami dookoła, prawda, jakieś tam Mickiewicza, Sienkiewicza i po prostu tam jest spore natężenie ruchu i
Mhm.
no wyjechać powiedzmy z ulicy, czy gdzieś tam w godzinach szczytu dojechać do domu, to, to dwa, trzy razy tyle czasu zajmuje co wcześniej. Również sam park, który tutaj jest z tyłu, dość dobrze mi się kojarzy, bo właśnie gdzieś tam w przerwach na, na, na studiach, również na Akademii Ekonomicznej studiowałem, więc gdzieś tam można było sobie pod fontannę podejść, na trawie usiąść, prawda, więc no dość ciekawe miejsce.
Mhm. Mhm.
Myślę, że, że gdyby troszkę bardziej pomyśleć, to taki mikro Central Park, prawda, z Nowego Jorku można tutaj stworzyć, bo e, no coś w zasadzie niespotykanego, że taki park gdzieś tam no, zupełnie w centrum miasta jest.
Mhm. E, a jacy ludzie korzystają z tego parku? Jak tam pamiętasz, jak chodziłeś? Bo...
Głównie młodzi ludzie.
Mhm.
W większości młodzi ludzie, tak? To jakby nie ma znaczenia, czy to są studenci, uczniowie, prawda, czy, czy już ktoś tam po, po uczelni, natomiast y, głównie młodzi ludzie.
Mhm. E, myślisz, że można tutaj jeszcze jakoś go, nie wiem, rozbudować, coś ulepszyć w tym, żeby był jeszcze ciekawszy do korzystania?
E, to znaczy myślę, że powoli, powoli coś zaczyna się dziać, ponieważ zimą powiedzmy lodowisko jest y, robione zamiast fontanny. E, teraz bodajże od szesnastego Czerwca też tutaj będzie cykliczna impreza co dwa tygodnie, e, respirator, muzyczna taka. Więc no też, też to myślę, że trochę ludzi przyciągnie, zobaczą, że, że no też można sobie przyjść, są ławeczki, można usiąść, zobaczyć, jak to wygląda, prawda?
Mhm. Mhm. E, bo ty studiowałeś na ekonomicznej, czyli tam, tak?
Tutaj, tak, dokładnie.
I też tutaj się chodziło do tego parku stamtąd?
Też tutaj się chodziło, tak.
Mhm.
A czy też to troszkę wynikało z tego, że ten park, który jakby jest naprzeciwko, teraz jest wyremontowany, a to dosłownie stało się, nie wiem, z dwa lata temu, tak?
Mhm.
Te, teraz też troszkę lepiej wygląda niż, niż te kilka lat temu jeszcze, więc też powiedzmy jakby tu było ładniej, tu było przyjemniej, a w zasadzie tak samo blisko.
Mhm. A myślę, że ten mini Central Park, o którym mówiłeś, też by dotyczył tego tutaj parku, to Park Marcinkowskiego chyba się nazywa, tak?
Mhm. Park Marcinkowskiego, tak. To znaczy myślę, że, że w tej chwili też, ponieważ tutaj też dość ciekawa fontanna została, znaczy ona była, tylko była w opłakanym stanie, też dość fajnie wygląda, jakiś tam mikroplac zabaw też, też dla dzieci jest, więc myślę, że jakoś też by to można było połączyć, tylko dosłownie jest tu kilkanaście czy kilkadziesiąt metrów, ale żeby przejść stąd do tamtego parku, to trzeba też zrobić kółko w zasadzie, e, tych świateł przejść sporo i, i, i to też powiedzmy jakby utrudnienie jest, prawda?
Mhm. Mhm. Mhm.
Na pewno nie jest to takie, nie wiem, e, przedłużenie jednego parku drugim, tak? Że posiedzę chwilę tu, teraz pójdę tam, bo, bo w zasadzie dziesięć minut może mi zająć przejście przez te wszystkie światła i, i dojście tam, nie?
Mhm. A można by to twoim zdaniem jakoś zmienić? Nie wiem, jakieś inne, inaczej zorganizować przejścia, czy coś takiego?
To znaczy, do, jeśli, jeśli jakoś ruch na Świętym Marcinie byłby ograniczony, to myślę, że wtedy tak. Natomiast yy, z tego, co się orientuję, to właśnie jakby za Aleją Niepodległości mają być te zmiany wszystkie, więc no tutaj akurat nie wiem, czy coś da się zrobić, czy się nie da zrobić.
Mhm. Mhm.
Myślę, że przejścia pod, pod ulicą czy nad ulicą nikt nie będzie budował w tym celu, nie?
No a gdybyś ty miał nieograniczone możliwości, nieograniczoną wyobraźnię, to co, jak byś to zrobił?
Mhm, mhm. Znaczy myślę, że, że fajną opcją była tutaj jakaś kładka nad całością. Nie wiem, czy to jest, jest się w stanie zrobić, ze względu też na te torowiska i tak dalej. Natomiast no myślę, że w zasadzie byłby taki ciąg, prawda, aż od, od mostu dworcowego w zasadzie można by iść parkiem, aż, aż w zasadzie do opery, czy nawet za operę, bo przecież ten park też tam się dalej ciągnie, nie?
Mhm, mhm.
Tak.
A taka architektura tutaj ci się podoba?
E, tak, generalnie tak.
Jak byś ją określił w ogóle?
No na pewno, na pewno nawiązuje fajnie do zamku, na pewno nawiązuje fajnie do następnej tej kamienicy, czy jak nazwać tego budynku w poczty, prawda?
Mhm.
Więc no, jeżeli już powiedzmy mamy takie budynki na, no, można powiedzieć, jednej z głównych ulic miasta, e, to można by jakoś dalej do tego nawiązywać, prawda? Przyciągać też, bo, bo jakby e, zbudować, nie wiem, aulę e, Akademii Muzycznej w takim stylu, to też na pewno byłoby to jakaś ciekawostka, nie tylko na, nie wiem, skalę Poznania, ale również na jakąś większą skalę, gdzie turystów trochę jest i, i na pewno też by to mogło zainteresować.
Mhm. Mhm.
No wszystko fajny pomysł, natomiast no, myślę, że największym minusem tego miejsca jest parking, prawda, który jest przed zamkiem, jakby nie można tego wykorzystać na co dzień. Ani to ładnie nie wygląda, akurat w tej chwili jeszcze tych samochodów jest stosunkowo mało, natomiast gdzieś tam w ciągu dnia no, no nie wygląda to za ciekawie, prawda? Jeszcze też te billboardy, które tutaj stoją, zasłaniają to, no. Jeśli chodzi o komunikację tramwajową, to właśnie tak jak wspominałem, że jakby odcinek między zamkiem a, a następnym przystankiem na Marcinkowskiego jest bardzo długi i, i to w zasadzie do końca, prawda?
Mhm. Czyli odtąd do... do... Mhm.
I e, to też tak troszkę jest, że e, no ludzie właśnie jak zobaczą, może raz się przejdą, prawda, ale jak następnym razem będą myśleli, że, że ten kawałek jest do przejścia, no to też pytanie, czy nie skorzystają po prostu z tramwaju, bo będzie szybciej, będzie może łatwiej, prawda, i, i, i też jakby, no myślę, że to kilka osób z ulicy zabierze, prawda.
Mhm. Mhm. A warto by twoim zdaniem jakiś jeden przystanek tutaj pomiędzy tymi postawić?
E, mhm. E, myślę, że tak. E, gdzieś tam pod koniec może przy, przy Ratajczaka jakiś taki, bo i tak tu jest torowisko w jedną stronę w, na tamtym odcinku, więc jakiś taki mniejszy przystanek, który gdzieś tam przy, przy ulicy by był, to myślę, że byłby fajny pomysł. W całym zachodnim świecie, przynajmniej w Europie, gdzie byłem, we wszystkich mm, dużych miastach, czy to będzie Barcelona, gdzie jest na, no, jedna z dłuższych ulic, prawda, na, na, na świecie chyba, czy deptaków. Na końcu, na końcu tej ulicy jest Carrefour Express, tak? Czyli no jakby słabsza wersja zwykłego Carrefoura, tak? E, I, i myślę, że to jest potrzebne z tego względu, że e, to przyciąga właśnie ludzi do centrum i też jakby mieszkańców, którzy tu, tu, tu gdzieś w okolicy e, żyją, nie, nie wyciąga do galerii handlowych zawsze, prawda?
Mhm.
Bo, bo obecnie jakichś tam sklepów spożywczych, no głównie idzie to w stronę albo, albo sieci handlowych, albo jakichś tam żabek, tego typu sklepu, gdzie, gdzie wszystkiego wiadomo i tak nie kupimy, więc no są przeciwnicy, zwolennicy, czy to Biedronka, czy to Piotr i Paweł powinien być, natomiast no, w kilku miastach gdzieś tam, gdzieś tam byłem i, i gdzieś no, w centrach właśnie tych miast są właśnie sklepy tego typu, czy to będzie właśnie Biedronka, czy to będzie Carrefour, no jest to i, i to na pewno przyciąga ludzi.
Mhm. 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 Może przejdziemy, co? Bo tam ten pasaż, tak, jest?
Mhm. Mhm, tak, dokładnie.
A tam... E, e, a co jeśli chodzi o zieleń, zieleń rośliny? Twoim zdaniem wystarczy tyle na przykład, ile tutaj jest, czy można by jakoś tego więcej zrobić?
E, to, <laughs> to znaczy, to też myślę, że jakiś tam większy, większy remont, czy, czy, czy jakieś tam in, nie wiem, inne rozplanowanie tego wszystkiego. Natomiast e, Też taka moja osobista uwaga, że fajnie ktoś pomyślał o zieleni. Tutaj na Świętym Marcinie ona jest dwa czy trzy razy w roku wymieniana w zależności od sezonu, od tego, co tam rośnie. No tylko, że czasem zapomną, powiedzmy, tego podlać, prawda? I są jakieś tam pieniądze na to przeznaczone, niby kto ma, ktoś ma się tym zajmować, natomiast no jakby nie do końca, nie wiem, czy nie ma osoby odpowiedzialnej, czy kogoś, kto, kto musi tego dopilnować po prostu, nie?
Mhm. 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 I co, co warto by tutaj, nie wiem, masz jakiś pomysł, co by tutaj mogło się umieścić w tych, w tych wieżowcach?
Znaczy, biurowce mogą nadal zostać, prawda? Tylko że, że po prostu jakoś wymóc może na właścicielach czy na najemcach, żeby jakoś to e, zadbać, ujednolicić właśnie, pousuwać trochę tych reklam.
Mhm.
E, no jakiegoś wielkiego, wielkiego pomysłu na to nie mam, ale nie wiem, czy da się coś za tym e, innego, innowacyjnego tutaj zrobić. Wiem, że tutaj też w pierwszym chyba jest hostel na, na, na dwóch piętrach.
Mhm.
E, no to akurat jest dość ciekawa opcja, bo, bo w ciekawym miejscu, prawda? Blisko centrum i, i e, też myślę, że to może troszkę ludzi przyciągnąć, natomiast no wiadomo, no, w każdym nie zrobimy hotelu, w każdym nie zrobimy, e, nie wiem, sklepu i tak dalej, więc...
Mhm. Bo też byś wtedy mógł powiedzieć, jak tutaj w ogóle interes się prowadzi.
E, to znaczy, to też tak jakby ten pasaż istnieje już ponad dwadzieścia lat. E, też tu sporadycznie bywałem na jakichś tam zakupach. Natomiast no jakby pustoszeje tak jak cały Święty Marcin, prawda? Jeszcze, jeszcze też właśnie kilka lat temu w zasadzie wynająć tutaj lokal to, to nie była prosta sprawa. Natomiast w, w dzisiejszych czasach, jeśli tak można powiedzieć, no w zasadzie co drugi stoi pusty, więc
Mhm. No właśnie, lokal do wynajęcia na przykład.
to jakby... Tak, dokładnie. Więc to jakby no... Nie da się tego uniknąć. Skoro główna ulica pustoszeje, no to nie oszukujmy się, że jakieś tam odnogi od niej, które jeszcze są jakoś bardziej e, schowane, e, będą tętniły życiem, prawda?
No tak, ale z drugiej strony tutaj mimo wszystko jest taki fajny klimat. Czy można by stworzyć taki klimat?
E, można by stworzyć, byłem, byłem w, w takim miejscu, gdzie, no nie w Poznaniu, ale e, gdzie po prostu jakby do takiego pasażu przyciągnęli nietypowe sklepy, prawda?
Nie?
Czyli nie, że sklep z ciuchami czy z książkami, tylko jakaś tam, e, to też mogę powiedzieć, że my też handlujemy troszkę nietypowym asortymentem, bo e, są to fajki wodne, yerba mate, czyli coś, no powiedzmy, niszowy produkt, prawda, gdzie, gdzie ludzie tego szukają.
Mhm. Mhm.
E, gdzieś tu obok nas właśnie jest sklep z klockami Lego. E, no, Nie jest, może Lego jest troszkę bardziej dostępne, natomiast oni też jakieś tam jeszcze inne zabawki mają i, i, i myślę, że gdyby tutaj więcej takich sklepów otworzyć, przyciągnąć ludzi, to właśnie no coś, coś nietypowego, że wiadomo, że tu można przyjść i, i coś tam ciekawego się znajdzie.
Tutaj, tak?
Dokładnie, dokładnie.
Eee, i czy co to by były takie sklepy, które na przykład, nie wiem, nie, nie mają miejsca w galeriach albo...
E, tak, tak, bo, bo wiadomo, że to są produkty niszowe, no nikt, nie są to żadne tam sieciówki, czyli nikt, nikt nie w galerii z, z, z ogromnym czynszem się nie, nie otworzy, prawda, bo to nie ma żadnego sensu w zasadzie.
Mhm.
A z drugiej strony jest to produkt, którego jakoś tam, jeśli klienci go znają, czy nawet chcą poznać, to go szukają, prawda, czyli jakoś tam ta lokalizacja nie musi być przy głównej ulicy generalnie, bo, bo, bo znajdą.
Mhm. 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 No i co, a na przykład od, od ilu tutaj sklep prowadzisz już?
E, pięć lat, no już pięć lat z kawałkiem.
I zau- można zauważyć jakieś zmiany w interesie przez ten okres?
E, to znaczy, tak jak wspomniałem, to jest y, niszowy interes, czyli faktycznie ludzie tego szukają. No jeśli chodzi o taki ruch, powiedzmy, ludzi przypadkowych, to wiadomo, że jest mniejszy.
Mhm. Mhm.
Natomiast y, no ciężko, ciężko mi mówić, jakby to było przy, prawda, przy innych branżach. Natomiast no my, my jakoś tam sobie radzimy w, w dobie kryzysu na Świętym Marcinie, globalnego kryzysu, prawda?
Mhm.
Jakoś tam wszystko funkcjonuje.
E, a można zauważyć, że jakoś tak, nie wiem, że są takie pory dnia albo dni tygodnia, w których jest większy, mniejszy ruch?
Yy, Są, natomiast tego nie da się sprecyzować, że zawsze w poniedziałek będzie tak czy tak, prawda?
Mhm. Mhm.
Powiedzmy wiadomo, że, że gdzieś tam yy, w wakacje, jeśli tak można powiedzieć, w tym okresie, gdzie studenci wyjeżdżają do domów, to zawsze jest troszkę mniejszy ruch, czy ludzie właśnie gdzieś tam e, wyjeżdżają z Poznania, natomiast to, to też nie jest, że, że to spada, prawda, o pięćdziesiąt procent czy e, jeszcze więcej. Bo nie oszukujmy się, nikt nie chce przyjechać na Świętego Marcina do jakichś markowych sklepów, które i takie ma w galerii, prawda? Czy nie chce, no. Może nie, że nie chce, natomiast to nie jest jakby nic nowego, nic ciekawego, co go tutaj przyciągnie.
Czy co myślisz, że Marcin znalazłby swój sens wtedy, na przykład, gdyby on był taką trochę alternatywną ulicą, która by nie powtarzała to, co jest w galeriach?
Myślę, że tak, myślę, że tak i, i plus do tego jakieś tam kawiarenki i tak dalej, to myślę, że mogłoby się to wszystko uzupełniać, prawda?
Mhm. Mhm, mhm. A wspominałeś wcześniej o tam przy zamku na przykład, że billboardy są, które zasłaniają zamek.
Mhm. Mhm.
Tutaj też pełno reklam praktycznie wszędzie. A można z tym sobie jakoś poradzić, czy może tak powinno zostać?
Znaczy jakaś tam <clears throat> ustawa na ten temat wiem, że powstaje, natomiast e, Można by sobie z tym poradzić, tylko kłopot jest taki, prawda, że nawet jeżeli ktoś sobie zrobi tam ładny baner, billboard, będzie się komponował z budynkiem, z okolicą i tak dalej, co by zupełnie niczemu nie przeszkadzało, to za chwilę przyjdzie ktoś, kto, prawda, oklei sobie błękitno-różowym banerem, no i no jakby zasłania wszystko, tak?
Mhm. Mhm.
Więc to, no...
Mhm.
I to, czy będzie taki kolor, czy żółto-niebieski, to jakby nie ma znaczenia, natomiast są to jakieś tam rzeczy, które przysłaniają wszystko i, i no, myślę, że to też tak jest, że no, ja sobie nie zrobię ładnego, ludzie tak, myślę, że tak mogą myśleć, że ja sobie nie zrobię ładnego, bo ktoś mnie zasłoni, mojego nie będzie widać, prawda?
Mhm.
E, więc to też trochę z tego może wynikać. Gdyby było jakieś tam ujednolicenie, to po prostu byłoby widać, że jakaś tam tabliczka z informacją jest i, i wtedy to może zainteresować.
Mhm.
Natomiast no, jeżeli tu właśnie mam jakiś tam baner, billboard czy, czy inną reklamę, która zasłania pół sklepu, no to jeżeli ja tam z małą tabliczką, z, z jakąś tam bezpośrednią informacją chciałbym się wybić, no to nie mam szans zupełnie na to, prawda?
Mhm. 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 A Święty Marcin też jest trochę taki, że on jest taką ulicą przejściową, tam łączy coś ze sobą, powiedzmy?
E, to znaczy, to może bardziej w nocy, tak? Bo mm, jeszcze jak ta kaponiera cała funkcjonowała, to praktycznie wszystkie autobusy nocne e, kończyły i rozpoczynały swoje trasy na kaponierze, czyli jakby de facto nieważne gdzie ten wieczór się zaczynało czy kończyło, zawsze można na tą kaponierę było dojechać, prawda? E, czyli, e, nie wiem, idąc ze Starego Rynku, no to może już niekoniecznie trzeba było autobusem jechać, no ale chociaż pieszo dojść na tą kaponierę, żeby jakoś tam do domu wrócić, więc e, myślę, że, że sporo ludzi z tego na pewno do dzisiaj korzysta, ale nie wiem, czy, czy tak na co dzień, tak?
Mhm. Mhm.
Bardziej, bardziej myślę, że w nocy, może w weekendy, natomiast tak, no troszkę tych ludzi tutaj jest, no ale na pewno nie jest to, co jeszcze kilka lat temu, prawda?
Aha.
Jest Kino Muza, które istnieje tutaj od lat. W obecnych czasach, gdy mamy sporo tych jakichś tam dużych multiplexów, to już nie jest aż takie, e, no nie wiem, znane może, czy, czy odwiedzane kino. Natomiast stało się troszkę kinem alternatywnym, jakieś tam festiwale e, filmowe, jakieś tam e, niszowe filmy lecą. Natomiast no, jest to w sumie jedno z niewielu kin, które do dzisiaj się utrzymało, prawda? Bo można wspomnieć kino Wilda, w którym od lat jest Biedronka, tak? No i a było fajnie wyremontowane i to kilka lat jakby przed, przed zamknięciem, więc no e, też dość fajna opcja. Też istnieje tutaj bar Kociak, ja osobiście akurat tu nie bywam, natomiast wiem, że jest to dość znane miejsce i, i, i sporo ludzi tutaj odwiedza.
A wcześniej kiedyś w przeszłości tutaj bywałeś? Jak tu mieszkaliście w okolicy?
Yy, nie, szczerze mówiąc nie. Jak już to e, my chodziliśmy powiedzmy jakieś tam kawiarnie czy tak dalej, to bardziej w stronę Jeżyc, prawda?
Aha.
Więc tutaj na Świętego Marcina akurat nie.
Aha.
Ale też no akurat obok kina Muza też jest, yy, też jest głośna w tej chwili. Też takie dość, dość ciekawe miejsce. Yy, E, wiem, że współpracują razem z Kinem Muza, więc no coś fajnego powstaje. Mam nadzieję, że się utrzyma, no ale zobaczymy, jak to będzie dalej, prawda?
No bo tutaj chyba dwa czy trzy dni temu pojawiła się informacja, że tam chyba w tej bramie ma kebab powstać.
Jakiś, tak, jakiś tam kebab czy, czy inny makaron, tak.
Dobry pomysł, zły pomysł? Twoim zdaniem.
No tutaj dwadzieścia metrów dalej już jest, tak? Nie wiem, czy jest potrzebne drugie.
Mhm.
Eee, nie wiem, jak to się sprawdzi. Szczególnie akurat, że miejsce, do którego dochodzimy, to jest tak. Eee, chyba kurczaki z rożna jeszcze są. Dwa metry dalej są zapiekanki. Tutaj jest budka z burgerami, tak? No i nie wiem, czy jeszcze jest galeria M M, w której też można coś tam zjeść. Raczej fast foody. I też nie wiem, czy ma sens otwieranie kolejnego. Natomiast jeśli tam właśnie słyszałem, że są głosy, że będzie brudno, że będzie śmierdząco i tak dalej, no jak się dopilnuje, to nie będzie, prawda? To, to jakby biznes nie ma znaczenia, bo nie wiem, mogę otworzyć sklep z butami, a też mogą, brzydko mówiąc, syfu narobić, prawda?
Mhm. Mhm.
Więc to, to w ten sposób. Natomiast no, yy, też jakby jest cały czas problem też, yy, no w zasadzie Świętego Marcina to też dotyka, bo to jest ten fragment tutaj, czyli te takie stragany, budki, z którymi miasto nie może sobie poradzić, e, które no prezentować się raczej się dobrze nie prezentują, e, raczej u-, u-, ujmują tym miejscom, prawda? E, nie ma co ukrywać, że jest to wymierająca ulica. E, gdzieś tam władze naszego miasta no powoli, powoli zaczęły dostrzegać, że można by coś z tym zrobić, bo, bo się opróżnia, prawda? Natomiast no to tak troszkę też jest niespójna jakby ta, ta, ta wizja całości, bo z jednej strony chcemy coś zrobić, jakieś eventy, e, jakieś tam, nie wiem, rewitalizacje, trawniki, ławki i tak dalej, a z drugiej, z drugiej strony na przykład są e, lokale, którymi zarządza Z K Z L, czyli też, prawda, jest podległy pod, pod miasto, a, a warunki wynajmu tych lokali, czynsz to jest jedno, ale właśnie warunki wynajmu tych lokali, licytacje, nie licytacje, no nie oszukujmy się, dzisiaj żyjemy w takich czasach, że jeżeli chcę dzisiaj otworzyć biznes, to nie mogę dwa miesiące czekać na licytację i mieć nadzieję, że ją wygram, tak? No, e, wiele ludzi po prostu rezygnuje jakby z tego i, i gdzieś tam szuka po prywatnych właścicielach, więc to jest też taki jakby no, drugi aspekt tej całej sprawy, nie?
Mhm.